życia ani światła, ani powietrza?
Doesn't need sunlight or air to exist.
Three kilometers down in the ocean lies one of the harshest environments we know.
Trzy kilometry pod powierzchnią oceanu znajduje się najbardziej niegościnne środowisko, jakie znamy.
This is a volcanic vent.
Oto otwór wulkaniczny.
The temperature here is over a hundred degrees.
Panuje tu temperatura ponad stu stopni Celsjusza oraz całkowita ciemność.
There's total darkness, pressures that would crush a human to a pulp.
Ciśnienie rozgniotłoby człowieka na miazgę.
These creatures should literally be cooked.
Te stworzenia powinny się ugotować.
But here they are.
A jednak tu żyją.
If living things can thrive here, then where else?
Jeżeli można żyć nawet tu, to może również w wielu innych miejscach.
Scientists' quest for new life forms have led them to some of the most hostile environments imaginable.
Poszukiwania nowych form życia zawiodły naukowców w niewyobrażalnie niegościnne rejony.
This cave is the relic of a vast volcanic eruption that occurred millions of years ago.
Ta jaskinia stanowi pozostałość po ogromnej erupcji wulkanicznej sprzed milionów lat.
It's a lava tube, a gully left behind by a river of molten rock, sterilized by the heat.
To korytarz lawy wydrążony przez rzekę płynnej skały i wysterylizowany przez ogromną temperaturę.
When the rock solidified, the tube was sealed off from the world.
Kiedy skała zastygła, ten korytarz został odcięty od świata.
There's nothing here to live on, no sunlight, nothing but rock.
Nie ma tu nic, na czym mogłoby oprzeć się życie, żadnego światła, tylko twarda skała.
This truly is another world.
To w istocie inny świat.
Penny Boston is a specialist in finding life where it shouldn't exist.
Penny Boston jest specjalistą w znajdowaniu życia tam, gdzie nie powinno istnieć.
The most important thing about looking for life on other planets is to keep your imagination as broad as you possibly can and try not to go in with preconceived notions, because you never know what you might find.
Najważniejsze przy szukaniu życia na innych planetach to otwarta głowa i duża wyobraźnia. Nie można niczego zakładać z góry, bo nigdy nie wiadomo, co można znaleźć.
We can only base it on our best guesses, depending on what we find here on Earth.
Możemy co najwyżej zgadywać na podstawie tego, co znaleźliśmy na Ziemi.
If Penny's team finds life here, it is surviving conditions we used to claim were impossible.
Jeżeli Penny i jej zespół znajdą życie tutaj, w miejscu, w którym przetrwanie uznaliśmy za niemożliwe, to jeśli można przeżyć w niemożliwych warunkach na Ziemi, to dlaczego nie na innych planetach?
And if life can survive impossible conditions on Earth, why not on other worlds? And this is the first place.
Poszukiwania zaczniemy tutaj, na Marsie.
Mars. Like the caves on Earth, there's little here for life.
Podobnie jak w ziemskich jaskiniach życie miałoby tu niewielkie szanse.
Not much water or air, nothing but rock to live on.
Śladowe ilości wody czy powietrza, nic tylko skały.
But perhaps the rocks of Mars will hide similar wonders to those of Earth.
Ale może marsjańskie skały kryją w sobie podobne skarby jak na Ziemi.
The miracle of life.
Cud życia.
That is cool.
Wspaniałe.
Look how much it narrows down there.
Zobacz, jak zwęża się na końcach.
Could that be a nematode?
Czy to może być nicień?
Penny's discoveries in these caves make the odds of finding life on Mars far higher.
Odkrycia Penny w tych jaskiniach powodują, że szanse odnalezienia życia na Marsie nagle się zwiększają.
And life on Mars could mean life on other planets as well.
A życie na Marsie może również oznaczać życie na innych planetach.
If we find life on Mars, I think that our chances of finding life beyond Mars and other places in the universe um, go up enormously.
Jeśli na Marsie rzeczywiście jest życie, to myślę, że szanse znalezienia go też w innych miejscach wszechświata znacznie wzrosną.
Two planets in just one solar system actually have life on it.
Bo jeśli istnieje życie na dwóch planetach tego samego układu, to znaczy to, że życie jest w kosmosie dość częstym zjawiskiem.
That means that life is going to be a pretty common phenomenon in the universe.
So where to search after Mars?
Ale gdzie jeszcze szukać poza Marsem?
This is probably the strongest candidate for alien life in our solar system, one of Jupiter's sixteen moons, Europa.
Oto najpoważniejszy kandydat na ojczyznę obcych form życia w naszym układzie. Jeden z szesnastu księżyców Jowisza, Europa.
It appears tiny next to Jupiter, but Europa is almost as big as our Earth.
Przy Jowiszu wydaje się malutka, ale jest niemal tak duża jak Ziemia.
This is an ice world, its surface frozen to a crippling hundred fifty below zero.
Kraina lodu. Jej powierzchnia zamarznięta w temperaturze minus stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza.
Life here looks impossible,
Znalezienie tu życia wydaje się niemożliwe.
but there is a plan to drop a probe onto Europa, and if they do, scientists expect to find something amazing.
Istnieje jednak plan wysłania sondy na Europę, gdzie naukowcy spodziewają się znaleźć coś niezwykłego.
Beneath Europa's ice, there is an ocean.
Pod lodami Europy znajduje się ocean.
What will we find there?
Co tam znajdziemy?
Scientists are almost certain the probe will find deep-sea vents similar to the ones on Earth.
Naukowcy są prawie pewni, że występują tam podwodne otwory wulkaniczne podobne do tych na Ziemi.
Could the vents on Europa have life?
Czyżby tam też było życie?
If so, it seems certain we'll find life across the universe.
Jeżeli tak, to odnalezienie życia gdzie indziej w kosmosie wydaje się pewne.
I think there's frankly no doubt that there must be life elsewhere in our Milky Way galaxy, at least primitive life.
Według mnie nie ma wątpliwości, że w naszej galaktyce istnieje gdzieś jeszcze życie, a przynajmniej jego prymitywne formy.
The biochemists tell us if you have a planet with liquid water, you would get replicating molecules,
Biochemicy twierdzą, że jeśli na planecie występuje woda w postaci płynnej, to znajdą się w niej replikujące molekuły.
the most successful of which would compete with the other replicating molecules, and there, voila, you have life, ever more complex.
Najsprawniejsze z nich będą konkurować z innymi, replikującymi molekułami i voilà, mamy życie, za każdym razem bardziej złożone.
The question for which we don't have an answer is whether or not our Milky Way galaxy harbors any intelligent life.
Pytanie, na które nie znamy odpowiedzi, to czy w naszej galaktyce istnieje życie inteligentne.
And that is the sixty-four million dollar question.
I to jest pytanie za sześćdziesiąt cztery miliony dolarów.
So are we alone?
Czy więc jesteśmy sami?
The only intelligent creatures in a universe teeming with simpler life forms?
Jedynymi inteligentnymi stworzeniami we wszechświecie obfitującym w prymitywne formy życia?